Cześć, nazywam się Kasia Wojciechowska i wraz z grupą Great Way School zapraszamy Was na nasz nowy odcinek z serii Grade 8 Egzamin ósmoklasisty z języka angielskiego. Wielokrotnie piszecie nam, że najbardziej na świecie, jeżeli chodzi o egzamin ósmoklasisty, boicie się słuchania. Ta część poszła całkiem nieźle na egzaminie ósmoklasisty, tym pierwszym w 2019 roku. Natomiast chcielibyśmy Was utwierdzić troszeczkę w tym przekonaniu, że naprawdę poradzicie sobie i rozumiecie więcej, niż Wam się wydaje. Dlatego przygotowaliśmy na Waszą prośbę zestaw źródeł internetowych, z których możecie skorzystać podczas przygotowywania się do tej właśnie części. Po pierwsze, bardzo wartościową stroną, z której można skorzystać, jest podstrona BBC. Jej ogromnym plusem jest to, że znajdziecie tam informacje z całego świata, informacje o polityce, o przyrodzie, o nauce, o wszystkim, co może Was zainteresować. Można tam sobie również ustawić poziom języka, tak aby był on dostosowany do Was. Tutaj podpowiem, na początku, jeżeli jesteście w siódmej klasie bądź na początku ósmej klasy, można sobie ustawić poziom pre-intermediate, czyli A2, A2+, natomiast docelowo dobrze jest, żebyście ćwiczyli na poziomie intermediate, a jeżeli poczujecie się bardzo dobrze z tym słuchaniem, to jak najbardziej nie należy przedłużać tego momentu, kiedy ćwiczycie na tekstach, które rozumiecie całkowicie, tylko od razu przejść wyżej. Tutaj od razu zwrócę Wam uwagę, że bardzo ważne jest, żebyście faktycznie w tych słuchanych tekstach napotykali się na pojedyncze słówka czy zwroty, których nie rozumiecie, bo właśnie wtedy jesteście w stanie dołączyć to słówko do Waszego słownika albo domyślając się, czy jakoś logicznie wnioskując z kontekstu, co to słówko może oznaczyć, ale także osłuchując się z taką sytuacją, w której właśnie nie rozumiemy wszystkiego do końca, a taka sytuacja na pewno zdarzy się na egzaminie, od razu troszeczkę mniej się stresujemy i trochę swobodniej podchodzimy do tego słuchania. Możemy się skupić na tych rzeczach, które znamy i tych, które są dla nas łatwiejsze. Kolejną świetną stroną do słuchania jest oczywiście Netflix. Wiemy, że oglądacie Netflixa. W Netflixie można sobie ustawić zarówno język, który słyszycie, język mówiony, ale też można sobie ustawić napisy. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam, abyście Wasze ulubione seriale, czy to będzie 13 powodów, czy to będą Friends, to jest mój ulubiony serial i na nim się świetnie można nauczyć języka angielskiego, czy to będzie też bardzo popularny wśród młodzieży serial Once Upon a Time. Zachęcam Was, żebyście ustawili sobie napisy angielskie najlepiej, tak żeby od razu i się osłuchiwać, i patrzeć sobie w razie czego, w razie gdybyście nie do końca zrozumieli, przeczytać napis po angielsku. To bardzo pomaga, w szczególności wtedy, kiedy Macie kontakt z czymś, co lubicie i co wzbudza w Was pozytywne emocje, to nawet sobie sprawy nie zdajecie, ile zostaje w głowie informacji. Ja jako przykład można podać dzieciaki, które w wieku 5 lat potrafiły mi podać wszystkie imiona Pokemonów, najbardziej trudne i najbardziej egzotyczne to były nazwy, natomiast dzieciaki potrafiły ich zapamiętać 100 czy 200, tylko dlatego, że bardzo je lubiły i miały bardzo silny związek emocjonalny z tym, więc ten przykład pokazuje, że najlepiej uczyć się na czymś, co Was najbardziej interesuje. Idąc tym tropem, najbogatszym źródłem darmowych słuchanek jest oczywiście YouTube. I tutaj na pewno warto znaleźć sobie takiego youtubera. Jest bardzo mnóstwo takich ludzi, którzy nagrywają filmiki w języku angielskim. Poszukajcie takiego youtubera, który mówi o tym, co Was interesuje. Pasjonujecie się bardzo wieloma rzeczami. Niektórzy z Was kochają biologię, niektórzy z Was kochają fotografię, inni pasjonują się piłką nożną, siatkówką, sportem ogólnie, inni jeszcze modą. Więc podążenie za tymi naszymi zainteresowaniami również może nas doprowadzić do sytuacji, gdzie znajdziemy taką osobę i słuchanie jej nie tylko pomoże Wam zwiększyć swoje umiejętności w zakresie słuchania, ale również poprawi Wam nastrój, bo będziecie słuchać o tym, co Was naprawdę mocno interesuje. Na YouTubie jest też kilka kanałów, które szczególnie mogę Wam polecić do słuchania. Pierwszy z nich to English Conversation. Tam znajdziecie wiele, bardzo wiele właśnie takich przykładów rozmów. Jest tam bardzo dużo lekcji, możecie sobie wybrać lekcje pod kątem tego tematu, który Wam się najbardziej może przydać. Co jest jeszcze bardzo fajne na tej właśnie podstronie, to to, że te słuchanki w dużej mierze opierają się również na funkcjach językowych, więc będziecie mogli odhaczyć sobie dwie rzeczy do egzaminu i nauczyć się bardzo wielu przydatnych zwrotów również do innych części egzaminu. Kolejną podstroną to jest strona Learn English. Oczywiście spokojnie, linki do wszystkich tych kanałów, które najbardziej Wam polecamy, znajdą się pod filmikiem w opisie, także znajdziecie je sobie na spokojnie. Strona, o której mówię, Learn English Through Stories, ja ją również bardzo lubię i bardzo polecam, ponieważ można tam sobie również ustawić poziom pre-intermediate, intermediate, advanced i tak dalej. Natomiast założeniem tej strony jest opowiadanie historii znanych skądinąd z książek i filmów na odpowiednim językowym poziomie. Więc znajdziecie tam historię o Harrym Potterze, znajdziecie historię o Sherlocku Holmesie, do wyboru, do koloru.
Kolejną taką stroną to jest strona Learn English Online. Jest również fantastyczną stroną, link do tej strony również znajdziecie pod spodem. Tam również bardzo pięknym brytyjskim językiem, z brytyjskim akcentem można posłuchać sobie krótkich, ciekawych historyjek i sytuacyjnych, tak? Na przykład z podróżowania po mieście. Są to historyjki, gdzie znajdziecie opis na przykład Londynu lub bardzo ciekawe biograficzne notki na przykład o Ludwiku Pasteurze. Te historyjki są krótkie i treściwe, więc idealne są do ćwiczenia właśnie słuchania z myślą o egzaminie ósmoklasisty z języka angielskiego. Kolejną stroną, którą bardzo serdecznie polecam, to jest strona British Council. Tam oprócz tego, że znajdziecie słuchanki na odpowiednim dla Was poziomie, to są tam też również zadania, które należy wykonać przed słuchaniem, więc od razu macie bogate źródło strategii egzaminacyjnych, jak i zadania po słuchaniu, więc oprócz tego, że wysłuchacie sobie krótkiej notatki, krótkiej informacji, to od razu będziecie mogli sobie poćwiczyć to, ile zrozumieliście z tego słuchania i sprawdzić odpowiedzi, które są tam oczywiście dalej podane. Ostatnią stroną, którą bardzo, bardzo serdecznie mogę polecić do słuchania, to jest strona Agenda Web. Tam bardzo dużo również słuchanek znajduje się na odpowiednim poziomie i również możecie znaleźć tam ćwiczenia, które sprawdzą, czy zrozumieliście wysłuchaną informację. Ta strona Agenda Web jest bardzo, bardzo fajna również do ćwiczenia gramatyki, ponieważ wystarczy, że wpiszecie tam frazę, co chcecie poćwiczyć, a pojawi się Wam mnóstwo ćwiczeń, które możecie wykorzystać, mnóstwo różnorodnych, co ważne, ćwiczeń, więc znajdziecie tam na przykład 20 różnych typów zadań związanych z czasem Present Simple. Więc ta strona powinna zostać Waszą przyjaciółką. Mam nadzieję, że spodoba się Wam tak bardzo, jak bardzo ja tę stronę lubię. Jeżeli chodzi o to, jak Wy ćwiczycie słuchanie, co najbardziej lubicie słuchać, to mam do Was ogromną prośbę. Zostawcie w komentarzu, podzielcie się z innymi ósmoklasistami, siódmoklasistami, z innymi uczniami, którzy przygotowują się do egzaminu. Podzielcie się takim źródłem ciekawych słuchanek, takich, które Wam pomagają i które Was interesują. Jeżeli może znacie jakiegoś bardzo ciekawego youtubera, który mówi w taki sposób, który przyciąga Wasze zainteresowanie i wracacie do niego, zostawcie proszę link w komentarzu pod spodem. Tak samo jeżeli znacie jakieś strony, z których korzystacie, gdzie są podcasty czy inne nagrania różnych historyjek, czy jakiś ciekawy serial na Netflixie, o którym nie wspomniałam, a bardzo Wam się podoba i również ciekawie brzmi w języku angielskim, to zostawcie link w komentarzu pod spodem. My te linki dla Was zbierzemy i Przygotujemy dla Was w formie e-booka, którego wyślemy Wam na maila, żebyście mieli kompendium wiedzy. Dzielenie się zawsze, zawsze pomaga i fajnie by było, żebyście dołożyli Waszą cegiełkę, żeby stworzyć tutaj taką społeczność, która może sobie nawzajem pomóc, doradzić, polecić, bo to zawsze jest ubogacające i wartościowe. Jeżeli ten filmik Wam pomógł, to zostawcie łapkę w górę. Po jeszcze więcej ćwiczeń z zakresu słuchania zapraszamy Was na nasz kurs online przygotowujący do egzaminu ósmoklasisty z języka angielskiego. Link do kursu w opisie, w opisie również wszystkie linki do stron polecanych przeze mnie w tym filmiku. A teraz dziękuję Wam bardzo za obecność, trzymam za Was nieustannie kciuki za przygotowania i za sam egzamin i do zobaczenia następnym razem. Cześć!